Renata Beger prosi o załatwienie swoich spraw sądowych.
Ja powiedziałam mu więcej.
To znaczy?
Ja powiedziałam o moich sprawach sądowych.
Ale jak pani sobie wyobraża sprawy sądowe załatwić?
Nie wiem, to państwo jesteście od tego, nie ja. I Wojtkowi mówiłam.
No to jeżeli pani chce, nie ma co pani tutaj, nie ma co pani okłamywać, to ja bym zrobił tak, żeby z panią by się spotkał ktoś, kto ma wiedzę na ten temat i pani by powiedziała, co, znaczy on by jakby przedstawił pani, jak to się będzie toczyło, no bo jeżeli coś jest, ja się nie znam na tym. On pani powie i pani podejmie decyzję, bo jeżeli są jakieś sprawy, które się toczą i one mają jakby taki przebieg, że tego nie można w żaden sposób zatrzymać, to jest sprawa oczywiście.
Nie można.
Nie znam się na tym. Jak pani chce, ja mogę się dowiedzieć.
Temat dotyczący spraw sądowych i załatwienia ich wraca na kolejnym spotkaniu Renaty Beger z ministrem Lipińskim. Posłuchajmy.
No i sprawa tych moich spraw sądowych, nie?
Ja wiem, wszystko wiem. Ja wiem, ja wszystko sobie znam.
A co z tym?
Ponieważ no na razie nie ma armat, to znaczy ten pierwszy nie został spełniony, więc ja już dalej nie drążyłem.
Mhm, mhm. Nie drążył pan.
Zresztą nie chciałem nawet tego robić z tego względu, bo jak ja bym to powiedział, no to wie pani, no prezes mógłby to komuś powiedzieć.
Mhm. Mhm. I za daleko by poszło.
No właśnie, także dla pani dobra też, znaczy dla pani dobra, no dla naszej umowy, dla naszej...
No dobrze, to zróbmy. No. To znaczy, wie pan, to i tak jest. To i tak jest, wie pan, cała Polska o tym wie. Z tym, że praktycznie...
I nie, to ja wiem, chodzi tylko o to, że nie wie pani.
No, że ja, tak, oczywiście, że ja to podałam.
No właśnie.